Siemano, mordo!
We've been staying in the shadows. We've been hiding in the night. We've been waiting for a long time to see that look in their eyes.
Ostatnio na okienku między matmą a laborkami poszedłem w kimę do akademika. Miałem wtedy sen. I co to był za sen? Śniła mi się zajebista impreza. Pełny klub, masa znajomych z roku i z akademika, parkiet był mój. Rozglądam się, a tam same rewelacyjne dziewczyny. I nagle czar prysł. Widzę tylko ryj Wiktora. Znów z pięknego snu wyrwała mnie szara rzeczywistość.
Mordo, wstawaj! Za 10 minut kolokwium, a ty jak zwykle zaspałeś. Ale stary, w czwartek jest ta impreza.
A, ta zajebista impreza, o której wszyscy mówią. Czekaj, powakacyjne powitanie SGGW.
Dokładnie. I będą świeżynki na bank. Stara gwardia też przyjdzie. Zupełnie jak w twoim śnie.
Co, idziemy?
Dokładnie.
Ty, imprezka jest dzisiaj, idziesz z nami, nie? Wejściówki sobie kupimy na miejscu. Klubokawiarnia jest wielka jak stadion. Są trzy duże sale, kilka barów, więc wiesz, nie będzie problemu, żeby się dostać po jakieś piwerko. O kasę tutaj się nie martw, bo będą zarąbiste promocje na barze. Jak coś, to sobie obczaj wydarzenie na fejsie, tam wszystko masz opisane, nie? No nie wiem, czy ci tam chłopaki opowiadali, ale rok temu jak byliśmy, to po prostu było tak zajebiście, że po prostu no ja to jestem mega nakręcony, nie? Już piąta edycja, więc no będzie po prostu grubo. Powiem tak, ostatni rok przydałoby się coś odpierdolić.
Najlepszy balet dotychczasowy mojego życia.
Stary, obszaj, musimy tam po prostu być.
Już 6 października odbędzie się powakacyjne powitanie SGGW. Będzie to wyjątkowa impreza powitalna. Klub zlokalizowany jest w centrum Warszawy przy ulicy Czackiego 3/5, tuż obok stacji metra Nowy Świat Uniwersytet. Gwarantujemy świetną zabawę na trzech salach muzycznych, studenckie promocje na barze oraz niepowtarzalny klimat. Więcej info na fejsie.